Siema widzowie.
Siema widzowie.
Yy, no, nie widzieliśmy się dwa lata, takie skromne.
Mało czas. Takie, takie małe czas. Taki mały czas.
No, yy, teraz jakby straciłem tamto konto, chociaż można podobno je jeszcze odzyskać, w sensie mam na innym urządzeniu. Dzisiaj będziemy grać w Block, w, w Block Dash yy, z, jeżeli nie pamiętacie, to z Arturem.
Dzień dobry, przybysze.
I no, mam cel właśnie odzyskać tamto konto, gdzie wydałem jakieś sto złotych na Stumble Guys, ale no. Yy, no, więc yy, yy, Block Dash Endless i no wszystko.
Próbujemy przeżyć pięćdziesiąt fal.
Tak.
Daj więcej może. O, ja mam na tym koncie tego dużego banana, zobaczysz. Ty widziałeś go czy nie? To zobaczysz, patrz.
Jakiego? Aha.
Największy zasięg jakby ulepszenia. Oj, teraz możesz ulepszać swoje moce. Ja ulepszyłem...
No i nie wchodziłem do Stumble Guys też jakieś dwa lata.
Ja przez... zacząłem grać. Czekaj, chodź tutaj, patrz, pokażę ci coś.
No.
Stań w miejscu. Patrz, no, mocne uderzenie. Mocniejsze niż kiedyś. Ulepszyłem je na trzecie, można jeszcze dwa razy.
Już nie umiem się przenikać tak jak dwa lata temu.
Przeskoczyłem za daleko.
Gramy następną grę.
Okej.
Ja to zaraz utnę. To teraz nie będę.
Utnij się.
Dobra, mamy Block Dash Endless. Mm.
Jej, kto by się spodziewał?
No.
Ciekawe.
To wcale nie tak, że ustawiliśmy.
Dawaj w końcu pięćdziesiątą falę, a nie szóstą, tak jak ja.
Ja próbuję przeniknąć, bo dwa lata temu to, to, to próbowałem.
Ja ciągle przenikam, jakby ja ciągle próbuję chociaż.
Właśnie ja też próbuję przenikać.
Ja umiem dalej, nawet. Mówię o tym, powiedziałem to i od razu źle, i od razu nie zrobiłem tego.
A więc, o dobra.
Banan. O.
Pierwszy raz w dwa tysiące dwudziestym piątym.
Patrz na to, patrz na to. Powiedzieć ci coś?
A więc pozdrawiam y, osób, które oglądają to w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Pewnie ja to będę z Arturem oglądał, bo ja ostatnio oglądałem moje, moje, na, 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 nasze stare.
Bo jesteśmy jedynymi osobami, którzy się oglądają.
Ej, tutaj w ogóle czas jest.
No.
Za-, zauważyłem dopiero teraz.
Tylko jeśli ktoś umrze bez patrzenia na czas, to wtedy jakby zresetuje się, więc trzeba będzie zobaczyć na czas.
Perfekcyjnie. No więc.
Cheater.
Dzięki.
Dzięki. Ja też to, ja też czasem, często biorę jako komplement, bo to jest tak naprawdę w większości komplement. Ja jestem na tym pay to win koncie starym.
No właśnie.
Dalej się nazywam Bredsztyl, jeśli ktoś pamięta.
Pe-, pewnie nie.
Yy.
Spróbuję. Aha.
Nawet nie dałeś mi spróbować.
No, od razu w lasery wpadłem. Yy, mój tata był teraz. W sensie...
Laga mam, o dobra, żyję.
Ej, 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 ja też miałem laga.
Dobra, jesteśmy w kolejnej rundzie.
Dobra, jesteśmy.
Wcześniej dostaliśmy obydwoje galaki, ale ja przeżyłem.
W sensie, no widzieliście to na pewno, bo
Patrz na to, backflip. Backflip. Jeszcze jeden.
ja w tym filmie spróbuję jak najwięcej rzeczy uciąć, żeby nie było nudne, tak jak dwa lata temu, gdy miałem małolatek.
Backflip. Wtedy też było nudno. Bo my byliśmy nudni. A ja byłem dziwny. Teraz jestem mniej niż wtedy.
On teraz próbuje być coraz bardziej normalny, chociaż nie udaje mu się.
Cicho. Bo specjalnie nie będę normalny.
Nie no, on się zachowuje yy, gorzej, yy, on się zachowuje lepiej yy, w normalnym towarzystwie.
No, każdy się zachowuje lepiej niż ja kiedyś. Banan.
Ale nie, on się zachowuje gorzej niż w tutaj.
Banan. Czekaj, patrz na to, patrz na to. Tak się to robi.
W normalnym...
Backflip.
Dobra, szósta fala! Jupi!
Nowy rekord. Nie no, jakieś gdzieś na tych, gdzie są na dole, to po prostu daj mi rozwalić kopniak.
No, szybko.
No żyj. Bym cię, chciałem cię uderzyć, ale <laughs> tylko haha napisać. Chyba złą motkę dałem. Czy ty przeżyjesz? Dziękuję.
No ale ja to specjalnie zrobiłem. To, co ty myślisz, że ja jestem y, y, no, słaby gamer?
Tak. Przeżyj, przeżyj teraz to. A nie, że wpadłeś prosto w laser.
Nie, no dobra, ćwiczyłem sobie.
Kiedy?
Jeszcze Block Dash.
<laughs> Kiedy? Brat to ćwiczył w prehistorycznym czasie. O dobra, ja pierwszy, tak jak zawsze. Ja dalej pamiętam tutaj wszystko.
Ja też.
Jeden. Dawaj, dawaj jak najmniej rozwalamy.
Ej, pi... Co? Jak to? Czemu?
Jakby jak najmniej rzeczy. Nie, dobra, nieważne. Nie, nie chcę mi się.
Nie. Brat miał zły pomysł.
Czekaj, czekaj. Powiedz, daj mi po prostu kopnąć, a nie ryzykujesz.
Y, to było dobrze. To było planowane.
Jakbyś umarł, to bym... To byś umarł. Jakbyś umarł, to byś umarł, ale jestem mądry, chłopie.
Nie no, normalnie fizyka, y, matematyka.
Jaka fizyka, matematyka, to? O czym ty, o czym, chyba o innych rzeczach rozmawiamy tutaj. Banan.
Ale ja nie wiem w ogóle o, o czym my rozmawiamy.
Było.
My gadamy takie głupoty.
Czemu pies szczeka? Pies, kot. Kot.
Dobra. Y, no to... No to teraz to jest nasz taki pierwszy odcinek, taki... To nie będzie na pewno. Y, może najlepszy, ale no.
Najlepszy. Bo jeszcze musimy się nauczyć grać.
Spr-
Jakby ja się już trochę nauczyłem, miałem platynę w tamtym sezonie, tylko się skończył.
Dobra, no to będzie weekly, co, co, co jakby w...
Tydzień.
Będziemy w piątki nagrywać.
Umarłem.
No i w weekend będzie, będę w sobotę lub w niedzielę będę wysyłać, a więc no.
Tak pewnie nie będzie, nie widzę. W kolejnej rundzie.
Jesteśmy w kolejnej rundzie, jeżeli nas nie słyszycie, to y, nasza wina.
To usłyszycie. Jakby mnie, jeśli nas by nie słyszeli, to by tego nie usłyszeli.
Okej.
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 Banan. <laughs> Ja, ja sobie podskoczyłem. Pana to, pana to.
Dobra, to było planowane, to było planowane.
Ło.
Spróbuj mnie uderzyć.
Nie. Nie chce mi się.
A, bo tak, y, no.
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem, no cheater jestem.
Wiem. Widzę. Wi śmierdzisz.
Dobra, to jest nasza ostatnia runda.
Czemu?
Będziemy mogli później jeszcze y, teraz nagrać, żeby były dwa odcinki, ok?
To minęło jakieś...
Jak najkrótsze w sumie.
No czemu tak krótkie? No ile chcesz niby minut?
No, im więcej, tym lepiej. A nie, że, bo nikomu nie będzie się chciało oglądać takich długich filmów, gdzie jesteśmy takie, tacy słabi.
Jak słabi. O co ci chodzi? My jesteśmy dobrzy.
Bardzo. Dobra. Yy, yy, okej.
A. To byś powiedział.
Nie no, Jezus, ja głupi jestem.
Wiem.
Za długo czekałem. No, a więc tym pięknym y, akcentem zakończymy nasz film. Widzimy się za jakieś pięć minut.
Bla bla bla.